Siedzę w kuchni i jem obiad. Okno otwarte na oścież, bo ciepło. Nagle pod blokiem jakiś typ zaczyna piłować ryja. Paulina! Paulina! Przywołało mi to wspomnienia z dzieciństwa, jak jeszcze nie było komórek i tak się wywoływało kolegów na granie w gałę. Ale przecież teraz komórki są, więc dziwna sprawa. Myślę, że może typowi padła bateria, albo szybka pękła, wymiana droga. Ale zaraz się okazało, że to jednak jakaś grubsza opcja, bo nawoływacz zaraz dodał: Kto cię dyma, jak mnie nie ma? I od początku: Paulina! Kto cię dyma, jak mnie nie ma? I tak raz za razem. Pomyślałem, że to typowy osiedlowy zawód miłosny, typ się najebał, bo w końcu długi weekend, pokrzyczy z 5 minut, żeby upuścić nieco goryczy ze złamanego serca i pójdzie sobie na kebaba albo automaty. Ale nie. Paulina, kto cię dyma, jak mnie nie ma? Krzyczał już kurwa z 20 minut, aż zaczęło intrygować, kim jest rozpustna Paulina i kto w istocie rzeczy ją dyma. Postanowiłem pójść na dół, popatrzeć, co się dzieje, ale jako że w Polsce za patrzenie się na różne rzeczy można dostać w pierdol, to postanowiłem przy okazji wyrzucić śmieci, chociaż kosz był prawie pusty. Będzie wyglądało, że od tak idę sobie do śmietnika i po drodze niby przypadkiem zobaczę co i jak, ale niby mnie to zbytnio nie interesuje. Wyrzucanie śmieci to obok grillowania czynność na tyle u nas usankcjonowana społecznie, że w jej trakcie się w pierdolu nie dostaje. A przynajmniej ja się nigdy z taką sytuacją nie spotkałem. No to wziąłem worek i idę na dół. Wychodząc z klatki odpaliłem szluga i okrążam blok. Jak zobaczyłem typa, któremu rogów przyprawiła Paulina, to już wiedziałem, że to będzie grubsza inba. Wiecie, jak wygląda ninja z Die Antwoord? Jak ktoś nie wie, to zamieszczam zdjęcie. W każdym razie jakby ninja z Die Antwoord nie mieszkał w RPA czy tam Kalifornii, tylko w Polsce na skrzyżowaniu Konopnickiej i Wyzwolenia i nie był raperem, tylko w czasie awantury domowej by zabił konkubinę siekierą i poszedł za to na 20 lat do więzienia, to by wyglądał potem jak ten typ. Patolog na 1000%. Na mordzie wydzierane jakieś kropki i sztylety, na szyi blizna, jakby ktoś mu próbował poderżnąć gardło, na łydce wytatuowane HWDP i tak dalej. Na oko miał z 50 lat, z czego większość ewidentnie spędził w różnego rodzaju instytucjach izolujących go od społeczeństwa. Jego kolekcja patologicznych tatuaży, blizn, innych znamion, jak to określił Peja, życia kurewskiego, była wyeksponowana bardzo dobrze, bo był tylko w klapkach i krótkich spodenkach, z których kieszeni wystawało nadpite pół litra. A, co ciekawe, miał ze sobą też łopatę, za pomocą której, jak sądziłem, zamierzał zakopać ciało niewiernej Pauliny i jej kochanka, gdy już ustali, kto nim jest. Wkrótce okazało się jednak, że łopata nie miała służyć do zakopywania kogokolwiek, a wręcz odwrotnie. Gdy patolog zobaczył mnie idącego ze śmieciami i szlugiem, to zawołał: Ej młody, daj szluga, bo się wkurwiłem! Oczywiście dałem, bo obawiałem się, że w przeciwnym razie moje szczątki spoczną w zbiorowej mogile z Pauliną i jej gachem. Patolog odpalił szluga, zaciągnął się, wypuścił dym, zadumał na sekundę, po czym rozwiązał zagadkę, która w tym momencie frapowała już pewnie wszystkich mieszkańców bloku.
Ja wiem, kto cię dyma! Dyma cię ten zboczeniec! Pedofil i kulfon! Chciałem delikatnie zapytać, po co drze ryja od pół godziny, skoro wie, kto dyma Paulinę, ale w tym momencie na jeden z balkonów na pierwszym piętrze wyszedł rzeczony pedofil i zboczeniec, który widocznie poczuł się wywołany do tablicy i krzyknął, że patolog sam jest kulfon, a on Paulinę będzie dymał ile będzie chciał, bo to jego żona. Patolog na to krzyczy, że tak, tak, to zejdź tu kurwo na dół, to zobaczymy. A pedofil krzyczy, żeby to on wszedł na górę, to wtedy zobaczymy. Ten wpierdolowy pad trwałby pewnie tyle, co bitwa nad Somą, gdyby na balkon nie wyszła Paulina we własnej osobie, żeby zapytać pedofila, co tu się odpierdala. Patolog, jak ją zobaczył, to powiedział: to nie ta Paulina, tylko inna, sorry! Paulina z mojego bloku okazała się więc być zupełnie porządną kobietą, a pedofil najpewniej wcale nie być zboczeńcem, ani tym bardziej pedofilem. Patolog patrzy na mnie, potem na mój worek ze śmieciami i mówi, że worek prawie pusty. To ja potwierdzam, że owszem, jakiś bardzo pełny to nie jest. Patolog na to, że to się elegancko składa, chodź młody na chwilkę ze mną, tu kawałek, bo muszę kurwa psa wykopać, a nie mam go kurwa w co wziąć potem. Nawet gdyby brzmiało to mniej abstrakcyjnie, to i tak nie miałbym pewnie ochoty nigdzie z półnagim patologiem chodzić, więc mówię, że niestety jestem zajęty, ale on powiedział, no dawaj kurwa, jak cię człowiek prosi, więc już nie miałem zbytnio wyjścia. Idąc odkopywać psa, poznałem zarówno historię tej misji, jak i sprawę z Pauliną. Z Pauliną było tak, że była konkubiną patologa przed jego ostatnim pobytem w więzieniu, który trwał aż 7 lat i był konsekwencją pobicia towarzysza libacji ze skutkiem śmiertelnym. Jak patolog przekraczał bramy zakładu karnego, to Paulina obiecywała, że będzie na niego czekać, ale widocznie przez te 7 lat zmieniła zdanie, bo jak wyszedł kilka miesięcy temu z więzienia, to nigdzie jej nie było. Dzisiaj spotkał pod sklepem jakiegoś koleżkę, który powiedział mu, że Paulina podobno mieszka na osiedlu obok, czyli u mnie, jednak nie precyzując adresu. Planem patologa było więc pójście pod każdy blok na moim osiedlu, a akurat w drodze po psa przechodził koło mojego i nawoływanie Pauliny, aż ta sama się zdekonspiruje. Ale jak widać nie wziął pod uwagę, że kobiet o tym imieniu może być więcej. Z psem sprawa była jeszcze bardziej kuriozalna, a przedstawia się następująco. Patolog miał sąsiadkę, która nazywała się ta stara z parteru. Sąsiadka miała psa, a właściwie sukę, która nazywała się Picia. Picia była jedynym towarzyszem życia sąsiadki, która owdowiała dekadę temu, a dzieci to wiadomo już na swoim, życiem zajęte. Picia kilka tygodni wcześniej zdechła, a sąsiadka, nie czując się na siłach fizycznych ani psychicznych do własnoręcznego zakopania jej, najęła do tego patologa, który za ten pogrzeb przyjął korzyść rzeczową w postaci pół litra alkoholu. Sąsiadka jednak tak bardzo tęskniła za Picią, swoją jedyną towarzyszką, a pies zaczął nawet objawiać się jej w snach i rozmawiać z nią po polsku, więc w tej sytuacji sąsiadka zdecydowała się na krok radykalny i poprosiła patologa, żeby Picie wykopał i przyniósł z powrotem. Patolog się zgodził, ale że tym razem zlecenie było znacznie bardziej nietypowe, to za wykonanie go zażądał aż litra wody, w tym pół litra płatnego z góry, bo inaczej nie powie, gdzie jest pies pogrzebany, jak to się mówi.
To właśnie była wystająca z jego kieszeni flaszka. Gdy słuchałem tych opowieści, zdążyliśmy już dojść na miejsce pochówku pici, czyli nieużytki pomiędzy Aleją Wilanowską a torem łyżwiarskim Stegny w Warszawie. Teraz już tam budują gdzieniegdzie jakieś nowe osiedla, ale ogólnie większość to nadal dzikie pola. Patolog zaczyna kopać, z 10 minut machał łopatą, ale nic nie ma. To mówi, weź młody tu pokop z boku bardziej, bo ja się zmęczyłem. Jako że byłem w odludnym miejscu sam na sam z typem, który już kiedyś kogoś zabił, to wolałem nie wspominać, że miałem tu być tylko w charakterze posiadacza prawie pustego worka na śmieci, tylko kopałem. Również bez skutku. Potem patolog powiedział, żebym dał łopatę, bo to chyba jednak bardziej w drugą stronę i faktycznie po kilku wbiciach łopaty zaczęło jebać jak ja pierdolę, co wskazywało, że ekshumacja zmierza we właściwym kierunku. A propos ekshumacji, to dosłownie 5 minut na piechotę od miejsca, w którym kopaliśmy my, kiedyś kopał IPN, bo tam UB potajemnie zakopywało swoje ofiary w latach 40. i 50. Więc cały czas miałem nadzieję, że i my jednej z tych ofiar nie odkopiemy, bo patolog zdecydowanie wyglądał na człowieka zdolnego do zapakowania w mój worek na śmieci szczątków jakiegoś akowca i wciśnięcia ich swojej sąsiadce jako pici w zamian za kolejne pół litra. A ja mimo wszystko nie czułbym się komfortowo, biorąc udział w takim procederze. Po chwili kopania było już jednak pewne, że odkopaliśmy jamnika, tylko w umiarkowanym studium rozkładu. Jebało tak, że kurwa oczy mi zaszły łzami i prawie wyżygałem ten obiad, co dopiero zjadłem. Patolog jebnął jeszcze solidnego grzydyla wody, po czym załadował picie na łopatę, a potem do mojego worka, który szczelnie zawiązał. Z tym pakunkiem wyruszyliśmy do sąsiadki po zapłatę. Po drodze zastanawiałem się, które wydarzenia z mojego życia doprowadziły do sytuacji, w której idę przez miasto z recydywistą mordercą, zgniłymi zwłokami psa w worku na śmieci i łopatą, żeby dostać od jakiejś starej baby pół litra i to nawet nie dla mnie. Kolejną rzeczą, która mnie trapiła, było, że mam uczulenie na pyłki. Najgorsze właśnie w czerwcu, więc większość moich śmieci stanowiły zużyte chusteczki, bo mi cieknie z nosa. Jak sąsiadka wyjmie picie z worka, to sobie pomyśli, że jestem jakimś nałogowym onanistą. Ale potem pomyślałem, że to ona trzyma w domu rozkładające się zwierzęta, więc jeśli ktoś tu się powinien wstydzić, to na pewno nie ja. Doszliśmy do bloku patologa. Sąsiadka wychodzi na klatkę, łapie kurwa ten worek i zaczyna go przytulać. Picia! Moja picia kochana! Myślę sobie, srogie grzyby kurwa. Wtedy z mieszkania naprzeciwko wychodzi jakaś baba i mówi: czyli jednak zdecydowała się pani wykopać, pani Malinowska. Ja tam się pani nie dziwię, jak moja Tekla zdechła, to też bardziej tęskniłam niż za moim starym jak umarł. Bo pies, proszę pani, to kocha bezwarunkowo.